Co przyniesie Ci ten tydzień? Karta, która wyszła, to koło fortuny. A to znaczy jedno. Wszechświat szykuje dla Ciebie coś nieoczekiwanego. Coś się zmienia, może niespodziewanie, może na Twoją korzyść. To karta przeznaczenia, losu, karmy i punktu zwrotnego. Jeśli ostatnio coś Ci nie wychodziło, to sytuacja się odwróci. Jeśli czułaś stagnację, będzie ruch, będzie impuls, będzie nowe. To tydzień, żeby zaufać, a nie kontrolować. Czasem trzeba pozwolić losowi działać. Ty nie wszystko musisz ro- rozumieć od razu. Ten tydzień to test zaufania do życia. Wszystko, co się dzieje, dzieje się po coś i dla Ciebie. Zapisz ten film, zaobserwuj, jeśli czujesz, że koło fortuny właśnie się kręci dla Ciebie. I pamiętaj, dziś jesteś bliżej przeznaczenia niż wczoraj.